Jak podsumować sobie rok? Jak zrobić to konkretnie, pragmatycznie, szybko i przyjemnie? Pokażę Ci w tym odcinku narzędzie, dzięki któremu będzie Ci łatwiej i metodę, dzięki której będzie Ci łatwiej. Serdecznie zapraszam. Witajcie kochani, zbliża się koniec roku, czas na podsumowania. Nie można je robić na różne sposoby. W tym roku to podsumowanie będzie wymagające, bo bardzo dużo rzeczy się zadziało. Tak sobie kombinowałem, w jaki sposób Wam w tym pomóc i stwierdziłem, że spróbujemy połączyć narzędzia, które wykorzystuje się w zarządzaniu projektami w podejściu do życia, ale nie tylko do życia. Można też przemyśleć tematy karierowe, biznesowe, cokolwiek sobie chcecie. O narzędziu już trochę mówiłem, to jest Jamboard, jest recenzja tego narzędzia na tym kanale, możecie sobie ją znaleźć. A teraz zapraszam Was właśnie do tego narzędzia, bo na tym darmowym narzędziu się trochę pobawimy. Jak zabrać się za podsumowanie roku albo jakiegokolwiek okresu? Najlepiej zacząć od czystej, pustej kartki. Ja przygotowałem tutaj podejście oparte o retrospekcję. Retrospekcja to jest takie coś, co robi się na koniec projektu, albo warto, żeby robić na koniec projektu albo etapu, przyjrzeć się temu, co poszło dobrze, co moglibyśmy poprawić, jak nad tym przejść do porządku dziennego, jakie mamy pomysły, jakie pytania, co moglibyśmy poprawić. Czyli służy po usprawnianiu naszego sposobu pracy i działania. I nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podobnie podejść do swojego życia. Ja już słyszę w tym momencie oburzonych, ty, ale ja będę Terminatorem i tak dalej, i tak dalej. Nie chodzi o to, żeby się zamienić w Terminatora, pozbyć się osobowości, tylko chodzi o to, żeby świadomie doświadczać pewnych rzeczy i wyciągać z tych doświadczeń lekcje. Jeżeli mija pewien czas, to jeżeli nie wyciągniemy z niego lekcji, to po prostu będzie stracony. Dobra, to dosyć ewangelizacji odnośnie wyciągania wniosków. Jak ktoś jest przekonany do tego, że warto się uczyć, to się będzie uczył. Jak nie, to nie. Mój cel jest taki, żeby pokazać Wam dzisiaj narzędzie. Tak jak mówiłem, o samym Jamboardzie nie będę opowiadał, opowiem Wam o samym retrospekcji i o narzędziu. Przygotowałem nawet je takie pod kątem covidowym. Otóż pierwsza rzecz i pierwsza kartka, którą warto sobie zrobić, bierzesz kartkę A4, jeżeli chcesz pracować analogowo. Jeżeli chcesz pracować mniej analogowo, bardziej wirtualnie, no to Jamboard jest dokładnie taką kartką, którą dzielisz sobie na cztery części, cztery prostokąty. Jeden prostokąt to są rzeczy, które poszły dobrze, plusy tego roku. Tutaj wynalazłem taki specjalny obrazek, mam nadzieję, że docenicie. Emotkę z maseczką i z serduszkiem, bo są pewne rzeczy na pewno w 2020, które były super, które fajnie zadziałały, zafunkcjonowały, pomimo całej sytuacji, która się działa na zewnątrz. I tak jakkolwiek by nie patrzeć na rzeczywistość, zawsze będą pewne elementy, na które nie masz wpływu, które w jakiś sposób wpłynęły na twoje życie, na twój rok, na to, co się działo i tak dalej. Okej, w porządku, można mimo wszystko wypatrzeć plusy. Drugi element W prawym górnym rogu to są elementy związane z deltą, czyli coś, gdybyś miał przeżyć ten rok jeszcze raz, gdybyś miała jeszcze raz wejść w ten rok, zastanowić się, jak do niego podejść, co zrobić, to jest delta, co można by było poprawić, co mogło być fajniejsze, co mogło być lepszym doświadczeniem. Kolejna zakładka, kolejna część tej naszej kartki, <laughs> lewy dolny róg. Ciekawe, po prostu końcówka roku jest taka, lewy dolny róg to są pytania. Być może to freudowskie. Czasem durne pytania mogą się wydawać. Rzucacie tam wszystkie pytania, które ci się pojawiają odnośnie tego, co cię czeka, odnośnie przyszłego roku. Wszystko wywalasz w jedno miejsce. I czwarta część to są pomysły. Wszystko, co ci przychodzi do głowy ciekawego, wrzućmy w jedno miejsce. I tu się pojawia mega potęga tego typu narzędzi. Po pierwsze, mózg jak zaczyna za dużo elementów obrabiać w tym momencie w jednym czasie, to zaczyna się po prostu wieszać. Jak wyrzucisz sobie to wszystko na kartkę, jest tam, masz spokój, wiesz, że o niczym nie zapomniesz, możesz sobie spokojnie, spokojnie się nad tym zastanowić, poukładać, posegregować, posortować. Więc pierwszy krok, który warto by było zrobić teraz, to zatrzymać na chwilę filmik, zatrzymać siebie i zrobić tą kartkę, wyrzucić wszystkie tematy, które ci przyjdą do głowy. Tak się robi retrospekcję dla projektu, czyli plusy, delta, pomysły i pytania. I z tego robimy coś więcej. Być może tych kartek będzie bardzo dużo, być może tych elementów będzie sporo. W Jamboardzie można sobie stworzyć tyle kartek, ile potrzebujesz, czyli na przykład całkiem osobną na plusy, całkiem osobną na deltę, całkiem na pytania, całkiem na pomysły. Ja lubię myśleć w Jamboardzie. Jak rysuję na kartkach, to rysuję dosyć słabo, a w Jamboardzie mogę sobie dużo rzeczy porozpisywać, jest dosyć plastycznie i fajnie działa. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę, podsumowując 2020. Jak myślimy sobie o 2020 roku, to dużo rzeczy się wydarzyło, na które można nie było nie mieć wpływu. I najprostszą taką pułapką intelektualną byłoby wywalić wszystko, wrzucić, że okej, to jest wina niezależnych ode mnie czynników, masakra, ten rok był totalnie beznadziejny, delta tylko i wyłącznie do tego dotyczy, gdyby się nie wydarzyły te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, no to w ogóle by było spoko. To jest lenistwo intelektualne. Natomiast trudno jest wyrwać się z takiej pułapki momentami. Dlatego warto sobie, jak wpadasz w tą pułapkę i wszystko zwalasz na jeden istniejący zły czynnik, który pozamykał nas w domach, to warto sobie taką kartkę, zrobić osobną kartkę na delta, na te rzeczy, które były niefajne, które chcesz poprawić, podzielić na pół i wrzucić do jednej części takie związane bezpośrednio z czynnikami niezależnymi od ciebie, a z drugiej strony wrzucić tematy, które od ciebie faktycznie zależą, bo nie ma się co oszukiwać. Świętych super za dużo nie ma. Na pewno coś samodzielnie też trochę wkopaliście, coś, co można poprawić, coś, co było w waszej strefie wpływu, więc niezależnie od wszystkich sytuacji warto się temu przyjrzeć, żeby wyciągnąć jak najwięcej. Nie? I dobrą rzeczą jest spojrzeć na ten przegląd roku tak jak najbardziej uczciwie. Nikt inny na to nie będzie patrzył, wy na to patrzycie, możecie się temu przyjrzeć, tylko taka szczere spojrzenie. Szczere spojrzenie nie znaczy pałowanie siebie.
Podejście z życzliwością do siebie, ale wrzucanie wszystkiego może dać największą, największą wartość. Możecie sobie zrobić całą kartkę na wszystkie plusy i teraz różnie to działa, natomiast wiem, że niektórym to pomaga. Jak mówię, słuchaj, co dobrego się działo w tym roku? O panie, jest samo zło. Mamy coś w naszej mentalności, że my lubimy narzekać, tak totalnie narzekać na maksa i niektórzy tak mają. Nie wnikając w to specjalnie, jeżeli tak masz i trudno ci wymyślić plusy i spojrzeć na plusy, bo do głowy przychodzą ci tylko i wyłącznie rzeczy, które były nie tak, to zacznij w takim razie od tych potencjalnie rzeczy do poprawy. One niekoniecznie muszą być negatywne, negatywne, ale zacznij od tych, które są na tej skali przyjemności mniej fajne, dlatego że jak to wyfiltrujesz, to wtedy spokojnie pojawi się miejsce, żeby się pojawiły jednak może jakieś 1, 2, 3 plusiki w ciągu tego roku się znajdą. Jak pracowałem z moim zespołem, kiedyś robiłem taki warsztat odnośnie tego, co nie działa, jaka jest delta, jakie są minusy. Jeszcze morale było słabe, to pierwszy krok na zasadzie wypisania sobie, słuchajcie, co jest nie tak, co wam się nie podoba, co jest słabe, wrzućcie to wszystko, był bardzo dobrym pomysłem i tak się po prostu faktycznie zadziało, wszyscy wszystko wrzucili i od tej pory byli odfiltrowani, mogliśmy zacząć szukać plusów. Więc to jest taki hint, który możecie wykonać. No i chciałem z wami pokazać wam trochę na przykładzie, jakby to mogło mniej więcej wyglądać pod kątem patrzenia na ten kanał YouTube'owy, bo jesteście tutaj razem ze mną od jakiegoś czasu, więc możecie się jakoś utożsamić z historią i odczytać kilka rzeczy. I zrobiłem retrospekcję tego kanału, przynajmniej częściowo. Kanału połączonego z tym, co robimy online, czyli ze sklepem, ze szkołą online i pozostałymi elementami. I to, co na pewno się udało, to, co się na pewno udało w tym roku, też częściowo prywatnie, jedna subskrypcja. Dobiliśmy do 10 tysięcy subskrypcji. Super. Fajnie. Chciałem, żeby tak było. Zakładałem, że mamy szansę to osiągnąć i tak praktycznie po prostu tuż przed końcówką roku to mamy. Bardzo się cieszę. Te 10 tysięcy jest na tyle symboliczne, że pokazuje, że okej, jednak robimy dobrą robotę i kanał jest na tyle duży, że możemy się skupić na dalej cisnąć, dalej skupić się na innych rzeczach, ale bardzo się z tego cieszę, że kanał rośnie, pomimo tego, że jest niszowy. To jest naprawdę, naprawdę mega plus, mega super rzecz. To, co fajną, to się okazało bardzo fajną rzeczą w ciągu ostatniego roku, to szablony. Czarny zeszyt, karta projektu, karta celów. Okazuje się, że szablony i pomysł wrzucenia szablonów do sklepu był bardzo dobrym pomysłem, bo po pierwsze się Wam podobają, robią robotę. Szczególnie czarny zeszyt wydaje się być super mega hitem i zrobienie takiej prostej rzeczy, prostego narzędzia, prostego produktu, z którego możecie skorzystać praktycznie od razu, działając, okazało się bardzo, bardzo trafionym tematem i to na pewno będziemy kontynuować dalej. Aktywności i wspólne filmy. To też rzecz, która nam się udała bardzo dobrze.
Kilka filmów, między innymi o cechach Polaków, powstała dzięki naszej wspólnej aktywności. Kilka dodatkowych ankiet się zadziało. Super. Te 10 tysięcy subskrybentów i to, że was jest już dużo i zaczyna się dziać pewna interakcja, jest naprawdę, naprawdę fajne, bo zawsze chciałem, żeby coś takiego było i zmierzamy w tamtym kierunku jest. Bardzo się z tego cieszę, a dawno się tak nie cieszyłem. Podcast też jest ciekawą opcją. Podcast ma około 850 obserwujących osób i spokojnie sobie przyrasta, tam jest coraz więcej. Super się z tego cieszę. To, co nam bardzo fajnie wypaliło, to dopasowanie narzędzi. Od długiego czasu chodziło za mną to, żeby pomóc firmom, zespołom, właścicielom firm dopasować narzędzia do zarządzania projektami, żeby to działało bardziej efektywniej. Odpaliliśmy w końcu taką usługę w tym roku. Przygotujemy raport o narzędziach, niedługo, niedługo będzie. Ten temat naprawdę ruszył i to był dobry kierunek, widać, że to ma ręce i nogi. Odpaliliśmy kursy online w końcu. Odpaliliśmy szkołę zarządzania projektami, bo taki był plan, żeby oprócz książki, do książki były elementy, które żyją i szablony były jednym z tych elementów, że oprócz samego przeczytania książki są szablony, do szablonów są kursy i bardzo dużo klocków wrzuciło w tym roku, wskoczyło na swoje miejsce. Przejście do online, gdzie robimy praktycznie wszystkie warsztaty, audyty i całość online, dla mnie jest świetnym ruchem, bo robimy projekty międzynarodowo, teraz nie ruszając się z Warszawy, naprawdę to zadziałało super. Filmy wokół projektowe, to też ciekawa rzecz, że takie filmy nie dotyczące stricte zarządzania projektami też się Wam podobały. Takie z cechami Polaków, czy 10 banalnych wniosków życiowych. Okazuje się, że być może to jest dobry kierunek, żeby więcej takich elementów robić. Więc to jest po prostu część, jak można podejść do przeanalizowania sobie pewnych rzeczy. Ja też stwierdziłem się, podzielę się z Wami moją radością. Stąd ta część wychodzi, kurczę, na trochę chwali film, ale jest się, kurde, z czego cieszyć. Naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty w takim czasie. Super. To, co możecie zrobić, bo teraz przejść do części technicznej, trochę się rozmarzyłem, że to jest fajnie, bo już się nie mogę doczekać przyszłego roku. To, co możecie zrobić, możecie sobie całe życie rozpisać na jednej tablicy, korzystając z różnych kolorków karteczek, bo na Jamboardzie można wrzucać różne karteczki. Tutaj zielone dotyczą na przykład jednego obszaru, a różowe mogą dotyczyć czegoś innego. I tu wrzuciłem różową karteczkę z perspektywy prywatnej. Super wakacje w tym roku, pomimo całej sytuacji. Super to wyszło, przyspieszyło naszą decyzję o różnych życiowych tematach, więc z tego się cieszę. I tak samo możecie zrobić, tak samo możecie zrobić u siebie. Wszystkie obszary życiowe wrzucić sobie w jedno miejsce. Warto wam popatrzeć na to kolorkami, bo też pokazuje, na czym się mniej więcej skupiacie. Nie wrzucam tutaj wszystkiego, bo gdybym wrzucał wszystko, byłoby to totalnie, totalnie nieczytelne. I jak to robić w praktyce, jak do tego podejść samodzielnie, jak chcecie.
Możecie patrzeć obszar po obszarze, ale jak robicie to pierwszy raz, może warto wrzucić wszystkie elementy dotyczące waszego życia w jedno miejsce i popatrzeć, jak to ze sobą gra, jak to funkcjonuje, jak to działa. Zawsze można z tego coś fajnego wyciągnąć. I ta karteczka na plus jest po to, żebyście się ucieszyli, po to, żebyście dostrzegli fajne tematy, które się zadziały, to, co zafunkcjonowało, to, z czego możecie być dumni. Wiem, że dużo osób, które miałem w zespole, miały problem z tym, jeszcze jak pracowałem w korpo, z dostrzeżeniem tego, co zrobiły ciekawego w ciągu roku, gdzie są osiągnięcia, bo tego w ogóle nie notujesz. W ogóle mamy trudność z tym jako ludzie, więc tu doceńcie się, ucieszcie się, cieszcie się po prostu i tyle. Druga ćwiartka, czyli ta związana z deltą. No to tutaj trochę delty odnośnie kanału, 50 były w doskoku, czyli jak była chwila czasu, to tą serię 50 słów, które musisz znać zarządzając projektami, nagrywałem. Koniec roku to był tak totalny zawał roboty, że nie wyrobiłem. Deltą jest literówka. W jednym z filmów pierwszy slajd jest literówka, wszyscy to zobaczyli. Kurczę, 200 filmów, <laughs> 200 filmów, nie ma literówek, jeden film jest literówka, wszyscy to od razu widzą. Okej, dobra, biorę to na siebie pod kątem kontroli jakości, jakoś musimy poprawić. Deltą też był dźwięk. Mam nadzieję, że ten dźwięk się poprawił. Dajcie znać, czy dźwięk jest lepszy na filmach. Specjalnie postawiliśmy Yetiego tutaj, żeby dźwięk był jak najlepszy, żeby się wam fajnie tego słuchało. Dajcie mi proszę znać, czy to zadziałało. Jako delta taką osobistą, mega ważny temat, mocne dociążenie w Q4. Tak się rozpędził temat, że byłem obciążony na maksa. Cieszę się, bo osiągnięcia są spoko i wolę być dociążony niż niedociążony, to na pewno. Natomiast to jest taka moja prywatna lekcja, że to jest do zmiany w kolejnym roku, bo mam trochę z pracoholika, nie chciałbym tego kontynuować. Jakie są pytania, które za mną chodzą? Kolejny przykład. Wrzucam wam te tematy, żebyście też mieli jakiś punkt odniesienia, co tu wrzucacie. Chciałbym, żebyście też nie za bardzo się sugerowali mną, ponieważ ja mam swój pewien sposób myślenia, gdzieś tam poszufladkowany. Jak inne tematy wam wchodzą do głowy, to jest wasza kartka i wasza analiza roku, nie moja. Więc mogą być przeróżne kategorie. Ja sobie analizuję część rzeczy pod kątem firmy, część rzeczy pod kątem siebie, pod kątem rodziny, takich tematów dla mnie najważniejszych. Zawęziłem taką listę i przeglądam sobie pod kątem roku, to wrzucam jako punkt dla Was, jako inspiracja. Pytania, które ja mam. Jest kilka pytań wokół kanału, które za mną chodzą. O czym mówić w 2021? Nie? Jakie tematy by były ciekawe? Mam tam jakieś pomysły. Liczę też na Was, na Wasze pomysły, o czym chcielibyście słyszeć, co można by było zobaczyć, co by było dla Was ciekawego. No bo wchodzimy na trochę inny poziom i w Leadership Center, i w kanałem dużo, dużo się dzieje, więc zastanawiam się, o czym mówić, żeby to było dla Was ciekawe. Narzędzia, jaka formuła będzie najlepsza? Zastanawiam się, czy te recenzje, które robiłem do tej pory, były dobre, czy coś innego by było lepsze. Czy to jest dobry moment na anglojęzyczny kanał? No to w międzyczasie znalazłem sobie odpowiedź na to, że Anglojęzyczny kanał najprawdopodobniej jeszcze poczeka, bo jak sobie rozpisałem wszystkie projekty na roadmapie na przyszły rok, to ten anglojęzyczny kanał nawet się nie załapał do rozpisywania, bo tego jest po prostu za dużo. Co zrobimy na 20 tysięcy? To jest mega pytanie za każdym razem. Zobaczymy. Na 20 tysięcy subów będziemy więksi niż Sandomierz, czyli moje rodzinne miasto. To coś tam wymyślimy. Jak robić te filmy, które będą powstawać na kanale, żeby zachować przejrzystość, żeby nie rozmyć wam obrazka, bo jak zacznę nagrywać o wszystkim, to nagle się okaże, że jestem tak jak wielu ekspertów od wszystkiego absolutnie i to nie jest najlepszy pomysł, bo znam się na pewnej ograniczonej działce i chciałbym to zachować, a jednocześnie wiem, że tych tematów może być więcej ciekawych dla was, więc taki dylemat. Jak zadbać o to, żeby nie rozwodnić kanału i czy ktokolwiek chce tego słuchać, tych tematów, które ja sobie wymyślam, takich luźniejszych, pozaprojektowych? Wygląda na to, że w miarę tak. Natomiast ja ostrożnie dosyć do tego podchodzę, bo kiedyś prowadziłem bloga przez kilka lat. W pewnym momencie tego bloga zatrzymałem, bo się okazało, że potrzebuję poszukać innej drogi. Teraz mam ochotę wrócić do takich tematów przywództwa, osiągania tematu, osiągania celów, efektywności, produktywności. No i to, że ja tak chcę, to jest jedno, ale drugie, czy to będzie przydatne dla Was, to jest inna sprawa, więc ja sobie muszę to oddzielić, czy to jest hobby, czy nie. Liczę na Wasze opinie też. Taki element, który nie do końca wiem, czy jest pomysłem, czy jest deltą, czy jest pytaniem. Za mną chodzi robienie więcej live'ów, bo bardzo lubię robić live. One świetnie zadziałały, super funkcjonują, fajnie to działa, jest świetna energia. Ja chciałbym ich robić więcej, ale pewnie na razie zaplanowaliśmy na przyszły rok 4 i tych 4 będziemy się trzymać, żeby nie przesadzić po prostu. Żeby się nie skończyło znowu przeciążeniem tematów, bo milion pomysłów naraz to nie jest dobry pomysł. Przeróżne pomysły, które chodzą mi po głowie. I znowu, to jest taki ciężki case, ale wrzucam dla Was, może mi podpowiecie. Był taki pomysł, żeby robić lunch and learn, czyli takie spotkania w środku dnia, w czasie właśnie przerwy lunchowej, gdzie wszyscy sobie siedzą, wcinają pizzę, my w tym czasie przekazujemy jakąś tam wiedzę. Pomysł był taki, żeby to nakierować na firmy, które mają ograniczony budżet i nie stać się koniecznie na szkolenia, ale mogą uczestniczyć w czymś takim, rozwijać się w jakiś usystematyzowany sposób w pewnej konkretnej dziedzinie. Nie jest to jakiś patent. Nie wiem, napiszcie mi, co o tym myślicie. Tematy. Głównie te pomysły dotyczą tematów. Odpalenie serii dla przedsiębiorców, coś takiego chciałbym zrobić. Trochę o technikach menedżerskich, przeróżnych, dziwnych, które się przydają. Chciałbym popracować na społeczności, porobienia challenge i konkretów, w których możemy podziałać razem, pomagając Wam w realizacji projektów, takich konkretnych, żeby zostawić ślad namacalny na ziemi. To jest mega duży projekt i On tam jest z tyłu, cały czas wraca. On się zadzieje. Nie wiem tylko, czy to jest dobry moment. O serii dla przedsiębiorców aż dwa razy mi się pojawiło, więc chyba sygnał, żeby warto było to zrobić. Jakieś przemyślenia, inspiracje życiowe i to znowu łączy się z pytaniami, czy was nie rozwodnię. Nie? I tutaj mam prośbę do Was, żebyście wrzucili w komentarze, co o tym myślicie. Być może z częścią tych odpowiedzi będziecie wiedzieli, w którą stronę chcemy pójść, pokombinować, sprawdzić. Zobaczmy, jak nam wystartuje ten przyszły rok pod kątem opinii z waszej strony. I to by był taki element retrospekcji, gdzie sobie powrzucasz te wszystkie rzeczy, powypisujesz, z czego się cieszysz, co ewentualnie jest do poprawienia, jakie pytania za tobą stoją i jakie masz pomysły, możesz zacząć to układać, zastanowić się dobrze, co bym chciał zachować w kolejnym roku, co było dobre i czego za nic nie chcę stracić. Ponieważ ja wiem po sobie, że mam taką tendencję, że jak już coś zbudujemy, to mam ochotę budować coś nowego, kolejnego. No i tutaj jest pytanie, czy iść w nowe tematy, czy upewnić się, że te, które zrobiliśmy, są dopieszczone, ogarnięte w taki sposób, żeby działały i ten rok jest jakiś tam przemianą pod kątem strategii, ale to jest inna sprawa. Plusy. Co chcesz utrzymać? Warto docenić to, co jest i zapewnić sobie czas, żeby to zadziałało. Jaka jest delta? Co z tego chcemy poprawić? Bo nie wszystko, co poszło nie do końca po naszej myśli, faktycznie jest elementem do poprawy. Być może część elementów, okej, dobra, musimy to zostawić. Jest spora szansa, że będą się pojawiały literówki. Zrobimy, co się da, żeby ich nie było. Ale pewnie nie popełnimy rytualnego samobójstwa, jeżeli się gdzieś tam zdarzy. No jest szansa po prostu, że przy takiej ilości pracy się dzieje. Nie jest to fajne. Na pewno nie jest to fajne, nie chciałbym, żeby się wydarzyło, ale nie będę stawiał 100% systemu jakości tylko i wyłącznie na wychwytywanie literówek. Pytania. Te pytania mi pomagają pomyśleć, pokombinować, poukładać. Ja sobie później część tych wniosków przekładam na tworzenie roadmapy, co ja zrobię w kolejnym roku, jak pewne rzeczy zafunkcjonują, jak chcemy to ze sobą połączyć. Właśnie pojawił mi się w głowie nowy odcinek. I pomysły, czy warto je przełożyć na projekty, czy warto zainwestować w nie czas, czy może nie do końca. I to, co pomaga, na pewno pomaga wyrzucenie tego z głowy, poukładanie sobie i zwizualizowanie, zastanowienie się nad tym, jak chciałbym poprawić i zrobić ten rok lepszy, jeszcze raz zrobić lepszy, korzystając z tej wiedzy, to na które z tych elementów mam czas, które będą takimi elementami, na które warto postawić nacisk, a które nie. Więc potem jak się zastanowisz, przejrzysz sobie tą kartkę, wybierasz kilka elementów, które są najważniejsze i z tego wychodzi ci plan. Co zacząć robić, co przestać robić, co kontynuować, tak żeby faktycznie świadomie wyciągać wnioski. Mam nadzieję, że się rozgadałem. Zegarek pokazuje mi, że się rozgadałem, ale jeszcze mieszczę się w granicach przyzwoitości. Mam nadzieję, że to dla Was było przyzwoite. Przyzwoite. Przyzwoite pewnie było. Mam nadzieję, że to było użyteczne i przydatne. Powodzenia w retrospekcji roku. Dajcie sobie na to czas, zróbcie to sobie spokojnie. Nie traktujcie to jako jeszcze jedno jakieś czary mary z postanowień noworocznych, tylko narzędzie, które się sprawdza, które działa, które jest pomocne i pomimo swojej prostoty naprawdę daje radę. Więc do dzieła, samo się nie zrobi.
A i wszystkiego najlepszego w tym roku, skoro już sobie go tam poukładacie, pokombinujecie, to w ogóle wszystkiego, wszystkiego najlepszego.